Witam wszystkich. Dzisiaj jest niedziela. Tak naprawdę chyba jest dwa tygodnie do Wilkowic, tak, bo jest ósmy, a dwudziestego są Wilkowice, ale dzisiaj już zacząłem go, jak to mówią, polerować. Tak wygląda. Tak elegancko. Mm. Tak, świecidełko elegancko. To świeci się jak są jajca. No. Są oczywiście małe niedoróbki, jak tutaj gdzieś na kołach, gdzieś tak. Ale nie jest źle. Tutaj są nowe śruby. Robiłem ostatnio hamulce w nim i no, nie będę tego już malował, bo to już nic mi to nie da. Tak wygląda tył. Wiadomo, że nie jest to już, jak to mówią, pół roku czy pół rok po tym, po remoncie, tylko już są dwa lata. No a tym bardziej ten traktor pracuje i to dosyć ciężko pracuje. No i to tak, powiem tak intensywnie pracuje. Jeszcze mi został komin do wyczyszczenia. I co? No i to wszystko będzie, no. Tutaj to chyba te kółko jednak myślałem, że to jest jakiś lepszy, lepszy materiał, a to i takie troszkę przerdzewiało mi to, no ale no trudno, no, nic nie zrobię, no. Błotniczek elegancko. Tak wygląda z przodu. O. Przesmarowany już został cały przód, podnośnik, sprzęgło, tak już, żeby był w trasę gotowy. Bo teraz jadę na wakacje i, i chcę, żeby był gotowy. No, tak się prezentuje z daleka. Wydaje mi się, że jest bardzo ładnie. No, dobra, robimy tłumik i nagram wam, jak już będzie zrobiony komin. Jak już będzie komin zrobiony, to wam resztę nagram. Dobra. No, komin wyczyszczony. Wszystko wyczyszczone już. Tak wygląda elegancko. Założyłem od razu belkę. Z tyłu tak to będzie wyglądało. Taka belka z kulą. I tak to będzie wszystko.
O, nic więcej tu już nie, nie będę robił. Kabel mam taki trochę dłuższy do przyczepy, bo jeszcze kabel muszę mieć dłuższy. I co? Odpalać, lać pełny bak i jechać. Jak to mówimy. sto dwadzieścia kilometrów jest w jedną stronę. Myślę, że na spokojnie sześć godzin. Bez żadnego stresu jakiegoś tam. Spokojnie sobie pojadę. I dojadę oczywiście. Traktor przygotowany. Dojadę na miejsce oczywiście ładnego jeszcze przetrę. No. Do zobaczenia w następnym filmiku. I tak naprawdę chyba już do zobaczenia w Wilkowicach, bo, bo raczej nie będę teraz nic nagrywał, bo mnie nie będzie. Więc do zobaczenia w Wilkowicach. Pozdrawiam wszystkich oglądających, subskrybujących. Dzięki bardzo jeszcze raz za wszystko. I trzymajcie się, do zobaczyska. Hej.